Ej, no bo generalnie jest taka akcja. Ja sobie normalnie gram na myszce Bloody 70 od kolegi. Bardzo cię jeszcze raz pozdrawiam, Nataniel. Nataniel, nie wyłącz ten filmik. Wcale jej nie rozwaliłem. Skąd taka myśl? Nie rozwaliłem tej myszki. Nie wiem, o co wam chodzi. To jest bardzo działająca mysz. Można w nim grać. Przykład Fortnite'a. Nie wiem, co ja robię swoim życiem, że gram w tą grę. <laughs> Nie działa. Ej. Nie mogę w to kliknąć. Co się właśnie stało? Ha? Że ja myszkę zniszczyłem? Za 80 zł, którą dostałem za darmo? Nice. A, dobra, bardziej nie mogę. No mogę teraz grać w Fortnite'a. Będę teraz winnerem. Zawsze będę wygrywał. Albo w ogóle w Minecrafcie wszystko w CS-a. <laughs> Bo to F myszka, co nie?